Hej, hej! Wygląda na to, że wam się spodobał poprzedni odcinek z ciekawostkami o Yodzie. Zatem pociągniemy ten temat. Oto kolejne 5 ciekawostek o tej postaci. Przypomnę szybciutko o Instagramie i o Facebooku. Wskakujcie tam i followujcie, subujcie, czy jak to się to tam teraz nazywa. Przypominam o łapce w górę i o tym, żebyście zerknęli koniecznie na linki, które są na dole. Na Spotify i na Apple Podcast jest podcast, jak sama nazwa wskazuje. A my już lecimy z koksem, z korzeniuszką mistrza Yody. Ciekawostka numer 1. Pewnie zwróciliście uwagę na fakt, że Yoda praktycznie zawsze ma przy sobie swoją słynną laseczkę. Okazuje się, że nie służy mu ona tylko do podpierania się podczas spacerów. Zawiera w sobie naturalne substancje roślinne, których żucie miało właściwości zdrowotne i wspomagało w ten sposób wytrzymałość mistrza na dłuższych dystansach oraz pomagało w medytacji. To jest oczywiście informacja z legend, ale przyznacie, że dość interesująca. Czy to znaczy, że Yoda brał narkotyki, skoro coś tam żuł, czy coś tam? Ciekawostka numer 2. Skoro już jesteśmy przy jedzeniu, to pewnie zastanawiacie się, co warzył Yoda na Dagobah w swoim kociołku. W Polsce było kilka tłumaczeń, od zupa po gulasz, ale chyba najbardziej przyjęła się taka, trochę śmieszna nazwa, korzeniuszka. No i teraz pytanie, co to była ta korzeniuszka? Nie, spokojnie, to żadne dragi. Zawierała korzenie i bagienną trawę. Całość musiała się gotować około 10 minut. Luke mówił, że konsystencją przypominało to rozgotowane mózgi i pachniało jak śmietnisko na Tatooine. Ciekawostka numer 3. Zapewne zadajecie sobie pytanie, czemu Yoda tak dziwnie mówił. Jest to mało znany fakt, lecz szyk, w jakim układa wyrazy w zdaniu, jest oparty na sposobie, jaki robili to ludzie około 50 tysięcy lat temu. Oczywiście sposób mowy z czasem uległ zmianie i oczywiście się uwspółcześnił, lecz dawno, dawno temu w taki sam sposób układali zdania wszyscy ludzie, bez względu na język, którym się porozumiewali. No inne wyjaśnienie jest takie, że po prostu być może Yoda brzmi jak obcokrajowiec, który na język angielski, czyli galaktyczny basic, przenosi kalki językowe ze swojego języka. No ale to dość słaba teoria, bo przez 900 lat raczej nauczyłby się mówić poprawnie. Powód, dla którego Yoda korzystał z tak specyficznego sposobu mówienia, nie jest jednak znany. Najpewniej po prostu miał to być kolejny czynnik robiący z niego ciekawszą i jednocześnie bardziej zagadkową postać. W kanonie, poza Yodą oczywiście, mamy jeszcze dwóch przedstawicieli tego gatunku. Małego Yodę z Mandalorianina oczywiście i Yaddle.
Czyli taką kobietę Yodę, z którą widzimy w Radzie Jedi w epizodzie pierwszym. No, mały Yoda nie gada wcale z sensem, a Yaddle też nie odzywa się za wiele, ale z tego, co sprawdziłem w źródłach, mówi podobnie do Yody. Szyk jej zdania jest podobny do Yody. W legendach było jeszcze kilku przedstawicieli jodowatych, w cudzysłowie, ale oni mówili normalnie. Przykładem niech będzie chociażby mistrz Vendar Tokare z Knights of the Old Republic. W jednej z legendarnych książek Ben Skywalker, czyli syn Luke'a ze starego kanonu, tak wyjaśniam, jakbyście nie wiedzieli, mówi, że może Yoda mówił w ten sposób, aby zwrócić uwagę na przekaz swoich słów. Miał dość powtarzania tego samego w ten sam sposób przez setki lat, więc zaczął mówić inaczej, aby słuchacze zwracali uwagę na treść, a nie na formę. No, do mnie to troszeczkę nie przemawia, to takie raczej słabe tłumaczenie. Ciekawostka numer 4. Yoda jest jedną z bardziej rozpoznawalnych postaci, nawet dla osób, które nie znają Gwiezdnych Wojen. W kulturze mamy kilka takich postaci, może kilkanaście nawet. Darth Vader, Yoda, E.T. można by wymieniać, no, notabene proponuję konkurs bez nagród. Dajcie znać w komentarzach, jakie są najsławniejsze postacie z kultury masowej, nie ze Star Wars, no które wbiły się do popkultury i każdy je zna. Ale wracajmy do Yody. W 2005 roku przed Letterman Digital Arts Center, w którym siedzibę ma m.in. Lucasfilm i Industrial Light and Magic, postawiono posąg Yody. Jakby nie patrzeć, no Yoda jest jedną z postaci, z którą w głównej mierze te dwie firmy, znaczy trochę więcej firm, ale głównie te dwie firmy są kojarzone. No więc nic dziwnego, że oczywiście zdecydowali się na pomnik przed budynkiem swojej siedziby. Ciekawostka numer 5. Po obejrzeniu całej sagi Gwiezdnych Wojen wyraźnie w oczy rzuca się brak całkowitego podobieństwa Yody z oryginalnej trylogii do wizerunku przedstawionego w prequelach. Otóż postać Yody z Imperium Kontratakuje i Powrotu Jedi to jest kukła, którą animowali animatorzy, a zwłaszcza Frank Oz, mistrz lalkarstwa, który m.in. poruszał wieloma postaciami w ulicy Sezamkowej. Ponadto to Oz podkładał głos pod postać mistrza Jedi i to jakby jemu przypisuje się ożywienie tej postaci i jej charakter. W epizodzie drugim i trzecim Yoda jest generowany komputerowo, a w epizodzie pierwszym początkowo był kukłą, gdzie tylko w kilku scenach zaprzęgnięto do pomocy komputer, na przykład w scenie, gdzie Yoda chodzi przed Obi-Wanem. Potem w kolejnej edycji Mrocznego Widma zmieniono Yodę na wersję komputerową, aby pasował do Ataku Klonów i Zemsty Sithów. Według mnie to niepotrzebna zmiana, ale nie będę się kłócił. Dajcie znać zresztą w komentarzach, który Yoda wam się bardziej podoba. Pierwotna lalka z epizodu pierwszego, czy cyfrowy z epizodu drugiego i trzeciego. Dopiero ostatni Jedi poszedł na kompromis i mimo faktu skorzystania z efektów specjalnych wzorował wizerunek Yody na wersji z oryginalnej trylogii. Tym samym oczywiście upodobnił go do W cudzysłowie starego Yody. Na planie filmu Riana Johnsona użyto nawet kukły, co moim zdaniem wyglądało absolutnie bajecznie i Yoda w Ostatnim Jedi jest jedną z najciekawszych rzeczy, jaka się w tym filmie pojawia. Dzięki wielkie za obejrzenie mojego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Uważajcie na siebie i musowo zostawcie łapkę pod filmem i komentarz. Warto zostać wspierającym na YouTubie. Wspierający na przykład mogą zgłaszać propozycje na kolejne odcinki. Przypominam też o tym, żebyście obserwowali podcast. Jest na Spotify i na Apple Podcast. Linki są oczywiście w opisie. Tymczasem ja Wam mówię papa i przypominam o częstym uśmiechaniu się. Niech moc będzie z Wami. Trzymajcie się.